Witam Was serdecznie, wodniki, na czytaniu lutowym. Lutowym, czytaniu lutowym. <laughs> Zaczynamy tą serię miesięczną od Was, ponieważ macie urodzinki, także składam Wam najwspanialsze życzenia z okazji Waszych urodzin. Także wodniki, zobaczmy, co nam karty chcą powiedzieć. Rozłożymy sobie karty tak ogólnie, zobaczymy, co to jest za sytuacja. Zobaczymy może o tą pracę, finanse, ale zdecydowanie spojrzymy w karty miłości, co w życiu miłosnym. Dobra, energia ogólna na luty dla wodnika. Mamy 7 pucharów. Mamy 4 denary. Mamy cesarza. Okay. Ktoś może się zadawać z baranami. Mamy 6 mieczy. Mamy umiarkowanie. Wiecie co, wodniki, co ja widzę? Wy sobie robicie porządki w swoim życiu w lutym. Będziecie robić sobie porządki. Zorganizujecie swoje życie. Będziecie bardzo ogólnie trzymały swoje sprawy blisko siebie i nie będziecie za bardzo wpuszczały nikogo do środka, wodniki. Cały chaos emocjonalny, mi się wydaje, że chcecie sobie poukładać w głowie wszystko i w swoich emocjach, i w swojej głowie i zorganizować sobie życie, dlatego w centrum mamy tego cesarza. Także wy chcecie popłynąć od chaosu na spokojniejsze wody i znaleźć święty spokój w swoim życiu. Ale najpierw musicie się, kochani, zorganizować i wy się zorganizujecie w tym lutym. 7 pucharów. <clears throat> Także ten miesiąc luty zacznie się tak jak gdyby dla Was od potrzeby dokonania jakichś wyborów. Możecie mieć przed sobą wiele możliwości, ale istnieje ryzyko, że nie wszystkie oczywiście są realne albo korzystne dla Was. Także będziecie musiały wodniki rozróżnić między marzeniami a rzeczywistością. Także unikajcie tej iluzji i podejmujcie jakiekolwiek decyzje w oparciu o logiczne przesłanki. Słuchajcie, mamy 4 denary również. 4 denary mówią o tym, że w lutym może pojawić się potrzeba zabezpieczenia swojej stabilności, także możliwe, że musicie się skupić troszeczkę na swoich finansach. Także potrzebujecie tej stabilności nie tylko w kwestii finansowej, ale również w sprawach emocjonalnych. Może towarzyszyć Wam jak gdyby taki lęk przed zmianą.
Albo będziecie miały taką chęć kurczowego trzymania się tego, co znacie. Także ważne, wodniki, żebyście się nie zamykały na nowe możliwości i czasami trzeba odpuścić sobie tą kontrolę, bo to pozwoli Wam na osiągnięcie czegoś więcej. No i mamy cesarza. Cesarz to autorytet, to porządek, to odpowiedzialność, także w lutym musiały być zmuszone, będziecie zmuszone działać w sposób zdecydowany i poukładany. Może pojawić się figura męska cesarza w Waszym życiu, która odegra ważną rolę w tym lutym. To może być mentor, to szef, to może być partner, ktoś, kto może wprowadzić stabilność w Wasze życie. Ktoś, kto pomoże Wam w podejmowaniu decyzji. Także tu mamy tego cesarza. To dla niektórych wodników, ale jest ta męska siła tutaj. Do tego mamy 6 mieczy. 6 mieczy to są podróże. To może być dosłowna podróż w nowe miejsce, ale to jest również metaforyczne takie przejście w stronę spokojniejszego i bardziej harmonijnego życia. To będzie taki czas wychodzenia już z trudności, zostawiania za sobą przeszłości i odnajdywania wewnętrznego spokoju. Będzie to miesiąc, w którym zaczniecie widzieć światło w tunelu. No i co? Mamy umiarkowanie i to umiarkowanie już podkreśla znaczenie tej równowagi, tej cierpliwości. W lutym macie się nie spieszyć z decyzjami, ale też nie unikajcie działania. Klucz do waszego sukcesu leży w harmonii, w znalezieniu tego złotego środka pomiędzy pracą, relacjami i troską o siebie. Także czas uzdrawiania, zarówno emocjonalnego, jak i fizycznego, i po koniec lutego powinien być spokojnym miesiącem dla Was. Także jaki będzie ten miesiąc? To będzie miesiąc decyzji. Będziecie musiały dokonać jakichś ważnych wyborów, które będą miały wpływ na przyszłość. To będzie miesiąc stabilizacji. Poczujecie tą potrzebę bezpieczeństwa, uporządkowania sobie życia. To mówię 4 denary i cesarz. To będzie również taki miesiąc przejściowy, przejścia. Będziecie wychodzić z trudności i zmierzać bardziej w stronę spokojniejszej energii. I również miesiąc równowagi, gdzie znajdziecie tą harmonię w każdej dziedzinie życia i to będzie bardzo ważne w lutym. Także słuchajcie, luty, czas na przemyślenia i na porządkowanie swojego świata i takie spokojne wprowadzanie zmian. Warto zaufać sobie i działać z rozwagą. Także taka ogólna energia dla Was, wodniki. Dobra, zobaczmy sprawy pracy. Co jeżeli chodzi o pracę i finanse? Praca, finanse w lutym dla wodnika. Praca, finanse, luty.
3 denary, super. 5 pucharów. Ktoś tutaj będzie się martwił o przeszłość. 7 mieczy i 5 denarów. Słuchajcie, słuchajcie. Chyba musicie zadbać o trochę tą stabilność waszą finansową w lutym. Bo ja tutaj widzę nieciekawe karty, jeżeli chodzi o finanse i pracę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą pracę, finanse, to miesiąc luty w sferze zawodowej może rozpocząć się od współpracy z innymi. 3 denary to jest taka karta pracy zespołowej, wzajemnego wsparcia, dzielenia się wiedzą. Jeśli pracujecie nad jakimś projektem, to warto zaangażować się w działania zespołowe, bo ta wspólna energia przyniesie tak jak gdyby lepsze efekty niż ta samotna walka. Możecie otrzymać uznanie za swoje umiejętności, ale ważne będzie takie także ciągłe takie doskonalenie się dla Was. No i mamy 5 pucharów. 5 pucharów to jest taka karta, która mówi o rozczarowaniu i o żalu, ale związanym z przeszłością. Także to mogą być jakieś niewykorzystane szanse albo straty finansowe. Także luty może przynieść Wam momenty, kiedy będziecie analizować to, co nie wyszło, ale ważne jest, aby nie utknąć w tym takich negatywnych emocjach. Macie się skupić na możliwościach, które nadal są przed Wami. Dlatego mamy 7 mieczy. I jeżeli chodzi o sferę finansową, zawodową, to tutaj jest konieczność strategicznego działania. Ta karta mówi o sprycie i o ostrożności. Także możecie mieć do czynienia z osobami, które nie grają fair, albo same wy, wodniki, będziecie musiały działać w sposób bardzo przemyślany i bardzo dyplomatyczny. Macie również uważać w lutym na manipulacje albo jakieś ukryte motywy w umowach, współpracach i tak dalej. 7 mieczy to jest ogólnie taka karta oszustwa. Także uważajcie, co robicie i bądźcie mądrzy, cokolwiek robicie. Dlatego mamy 5 denarów i ja tutaj widzę chwilowe trudności finansowe, albo takie, to wy będziecie miały takie, wodniki, poczucie braku. Także mogą się pojawić jakieś nieprzewidywane wydatki, które naruszą wasz budżet. Ważne jest, żeby się nie bać prosić o pomoc albo szukać jakichś alternatywnych źródeł dochodu. Również takie ostrzeżenie, żeby zarządzać swoimi zasobami. No i mamy moc, która podpowiada, że mimo trudności macie w sobie siłę, żeby przezwyciężyć wszystkie wyzwania. Wasza wytrwałość, wasza determinacja i zdolność radzenia sobie ze stresem pomogą Wam znaleźć po prostu wyjście z trudnej sytuacji. Także to będzie taka zachęta, żebyście były dalej pewne siebie, wodniki, żebyście zaufały swoim umiejętnościom i żebyście podejmowały świadome decyzje. Także jeżeli chodzi o pracę, współpracę, zaangażowanie, będą bardzo ważne te 3 denary, ale macie być ostrożne i macie mieć takie strategiczne podejście do działań. Finanse możecie odczuć w lutym takie chwilowe trudności finansowe albo jakieś nieprzewidziane wydatki. To będzie taki przejściowy stan, ale odpowiednie zarządzanie pomoże Wam uniknąć jakichś większych problemów. I ogólna taka rada, Wasza wewnętrzna siła, Wasza determinacja będą bardzo ważne w lutym do pokonania przeszkód. Macie się nie poddawać, jeśli nawet na pierwszy rzut oka sytuacja wydaje się bardzo trudna. Także jeżeli chodzi o finanse i pracę, to ten luty może przynieść jakieś pewne wyzwania dla Was. Ale jesteście wystarczająco silne wodniki, żeby się z tym wszystkim uporać. No dobra, zobaczmy sprawy miłosne. Miłość, miłość na luty dla wodnika. Co tutaj, jeżeli chodzi o kwestie miłosne dla wodnika? Miłość, miłość dla wodnika. Co jeżeli chodzi o sytuację miłosną dla wodnika? 7 denarów. Znowu moc. Niektóre z Was wodniki, ja tutaj widzę silną energię lwa. Możecie się ogólnie zadawać z lwami w lutym. Paź pucharów, słońce i 8 buław. No dobra. Jak tam sobie chcecie, wodniki. Słuchajcie, kochane, sprawy miłosne, 7 denarów. Także w miłości ten luty rozpocznie się od refleksji i takiego cierpliwego oczekiwania na efekty działań, które już podjęłyście, wodniki. Możecie zastanawiać się nad tym, jak rozwija się wasza relacja, jak się będzie rozwijało wasze życie miłosne, czy wasze starania w tej sferze zostaną docenione. I to będzie taki czas, początek lutego, na analizę i cierpliwość. Owoce waszej pracy, jeżeli pracowałyście nad związkiem albo nad uczuciami, nie pojawią się od razu, ale ich rozwój będzie pozytywny. Słuchajcie, mamy moc. I moc w uczuciach mówi o dużej wewnętrznej sile, która pomoże Wam radzić sobie z wyzwaniami w relacjach. Możecie być stroną również, która będzie wprowadzała harmonię do związku, pokazuje wsparcie, ciepło. A jeśli w relacji były jakieś trudności, to wasza wyrozumiałość, wasza cierpliwość pomogą je przezwyciężyć. Jeżeli chodzi o nowe znajomości, to moc wskazuje, że na silne jakieś przyciąganie i silną chemię. Do tego mamy pazia pucharów, to jest karta nowych uczuć, to jest karta romantycznych gestów, to jest zapowiedź miłych niespodzianek. Także tu może się pojawić nowa znajomość, która obudzi w Was romantyczne emocje. A jeżeli jesteście już w długoterminowym związku, to możecie liczyć na gesty czułości, odnowienie romantycznej atmosfery. Także luty przyniesie taką lekkość i taki pewien element świeżości w Waszym życiu miłosnym. No i piękne słońce. Mamy piękne słońce i to jest najbardziej pozytywna karta. A jeżeli chodzi o miłość, to w ogóle szał, dziękuję. Dużo szczęścia, dużo radości, poczucie takiego spełnienia w relacjach. To będziecie czas, może tak bardziej pod koniec lutego, gdzie będziecie się czuły kochane, doceniane. Jeżeli jesteście w związku, to będzie taki moment wspólnych sukcesów, wzmacniania więzi, a dla singli ta karta może oznaczać właśnie pojawienie się osoby, która wniesie dużo światła do waszego życia. No i mamy 8 buław, czyli ja już tak uważam, że pod koniec lutego tu się zacznie coś w waszym życiu miłosnym dziać pozytywnie. Także szybki rozwój jakiejś sytuacji, dużo komunikacji, jakaś taka intensywność emocji. Także w lutym, koniec lutego te sprawy sercowe mogą nabrać tempa. Może to być nagły taki wybuch namiętności. To mogą być, będziecie mogły być zbombardowane romantycznymi wiadomościami. To mogą być jakieś spontaniczne decyzje związane z relacjami. Także tutaj ta karta zdecydowanie wskazuje na ruch, jeżeli chodzi o sferę miłosną, spraw uczuć. Tu nie będzie stagnacji, tu jest brak stagnacji. Tu zacznie coś się dziać pod koniec lutego i wy możecie oczekiwać dużo radości, dużo szczęścia i bardzo miłych gestów. Także słuchajcie, bardzo pozytywna energia, jeżeli chodzi o nowe możliwości i miłość. Zacznie się troszeczkę tak wolniej, no ale mamy cierpliwość i tą refleksję, także skupcie się na tym na początku lutego, bo to przyniesie dobre rezultaty. Siła i wyrozumiałość, to pomoże Wam pokonać ewentualne jakieś trudności w sprawach miłosnych. Nowe uczucia, romantyczne gesty, tutaj coś wniesie świeżość, tutaj pojawi się świeżość, jeżeli chodzi o Wasze życie miłosne. No i radość, szczęście, spełnienie w miłości i szybkie tempo wydarzeń. Coś, co wprowadzi ekscytację i rozwój do Waszego życia.
Także jeżeli chodzi o luty, to ten luty będzie czasem, w którym możecie liczyć na rozwój uczuć. Tutaj będzie to poczucie spełnienia, niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy dalej szukacie miłości. Pod koniec lutego musicie mi napisać, czy już <laughs> znalazłyście jakiegoś kogoś do kochania. Także takie czytanie dla Was, wodniki. Króciutkie, bo króciutkie. Jeżeli jesteście zainteresowane czytaniami prywatnymi, zapraszam Was, wejdźcie na moją stronę, tam można wykupić czytanie i zobaczyć, zapoznać się, jakie przygotowywuję czytania. A ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam wszystkiego najlepszego, no i tej miłości i dużo słońca Wam życzę. Wodniki, buziaki, pa, pa.